Zdecydowanie lepiej pracować na rzecz rozwoju, między innymi też i żeglugi śródlądowej, bo to też jest żegluga śródlądowa, ale też odbudowy infrastruktury rzeki Wisły. Szanowni Państwo, przy tej okazji chciałbym Państwa poprosić o to, żebyście też dbali o tą infrastrukturę, o tą Wisłę, bo ta Wisła jest nasza wspólna, jest naszą wspólną rzeką. My ją administrujemy w Państwa imieniu. Natomiast słyszałem od moich pracowników, którzy się tutaj tą Wisłą zajmują, że niestety y, niszczone są znaki nawigacyjne, palone na ogniskach przez wędkarzy i użytkowników. Niszczone są również oznakowania pływające. Szanowni Państwo, dbajmy i pilnujcie również w swoim własnym interesie tej rzeki. Panie, Panie prezydencie, nie wiem, czy pan pamięta, ale na pewno pan pamięta, byliśmy tutaj, spotkaliśmy się na przełomie maja i czerwca, kiedy denerwował się pan o stanie nad, nad stanem stopnia wodnego we Włocławku. Wtedy mieliśmy falę bezbraniową i na przykład na Wiśle w Warszawie mieliśmy sześć metrów głębokości. Teraz się spotykamy w momencie parę miesięcy później, kiedy mamy stan bardzo poważnej suszy i w tym samym miejscu w Warszawie mamy trzydzieści trzy stopnie, centymetry głębokości. Dlatego, szanowni Państwo, musimy przeprowadzić szereg inwestycji. Mamy przygotowany również dla Państwa program przeciwdziałania skutkom suszy, który będziemy od września z Państwem dyskutować na piętnastu konferencjach. Pan minister Gróbarczyk przygotował również program rozwoju retencji, program inwestycyjny na czternaście miliardów złotych. Panie prezydencie, po to, żeby się pan nie po-, niepokoił, nie niepokoił o stan Włocławka, po to, żeby, żeby flisacy mogli w następnych latach swobodnie płynąć i nie utykać na stopniu wodnym we Włocławku, musimy wybudować kolejny co najmniej stopień jak najszybciej w Siarzewie i nad tym pracujemy. Bardzo dziękuję, szanowni Państwo, za zaproszenie. Bardzo dziękuję, że Państwo wspólnie pracujecie również nad gospodarką wodną, bo to, że się odwracacie do Wisły, to jest wspieranie również gospodarki wodnej, która była niegdyś przez lata zapomniana, przez kilkadziesiąt lat i zaniedbywana. Bardzo dziękuję za zaproszenie i dziękuję za te działania.
Dziękujemy serdecznie. Panie dyrektorze, Michał Marcin Karasiński.
Szanowni Państwo, o rzece Wisły, Wiśle zostało tutaj powiedziane wiele pięknych słów. Ja zwrócę uwagę na jeden fakt. Stoją przed Państwem politycy wszystkich opcji politycznych, jakie teraz możemy obserwować na scenie naszej krajowej.
I co jest ciekawego? Co ich tutaj przywiodło? Wisła. Wisła łączyła nas Polaków zawsze i Wisła łączy nas również dzisiaj. Mam nadzieję, że połączy nas również do pięknych, wspaniałych działań, między innymi na polu gospodarczym, jak to zostało powiedziane, jak też i na polu rozwoju turystyki i rekreacji w oparciu o rzekę Wisłę. No cóż, wypada mi podziękować naszym mecenasom, samorządowi miasta Torunia, samorządowi województwa kujawsko-pomorskiego, samorządowi miasta Włocławka, e, miasta Ciechocinka i gminy Obrowo. Bardzo dziękuję ministrowi rolnictwa za wsparcie i patronat. Bardzo dziękuję naszym sponsorom, firmie, firmie Anwil, firmie Polski Cukier i bardzo dziękuję również Generalnej Dyrekcji Lasów Państwowych za wsparcie Flisu Obojga Narodów, czyli pięknego rejsu tratwy z terenu Biebrzańskiego Parku Narodowego rzeką Biebrzą, Narwią, tutaj na Festiwal Wisły. Bardzo dziękuję również panu prezesowi Wód Polskich za wspaniale przeprowadzoną akcję przerzucania łodzi przez stopień wodny we Włocławku. To był no, heroiczny wyczyn. Bardzo dziękuję. Bez wsparcia Wód Polskich nie byłoby to możliwe. Szanowni Państwo, nie przedłużam. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy pięknie, kochani. Tutaj wystąpienia były niezwykle potrzebne, bo musimy o Wiśle mówić, ale drodzy Państwo, też pragniemy.